Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Witajcie! W dzisiejszym filmie znowu jeden z tych cholernych pełzaczy. Pełzaczy? W dzisiejszym filmie dowiecie się, jak zrobić zupę z pełzacza à la Snaf. Zapraszam.
Do przygotowania zupy będziecie potrzebować trzech cebul, pięciu średnich marchewek, kawałka selera, czosnku i dwóch pietruszek, szklanki oliwy, dwóch kostek rosołowych lub bulionu, około pięciuset gram świeżych boczniaków, wielkiej łyżki przyprawy do flaków, soli, spiruliny, a także paczki zielonego makaronu spaghetti. Na początek pokrójcie w piórka całą cebulę. Połowę jednej główki odłóżcie na bok. Następnie pozbawcie przygotowanych boczniaków nóżek, krojąc je w małe plasterki i zostawiając im kapelusze, które po prostu włóżcie do jakiejś osobnej miski. W kolejnym kroku zaś tak przygotowane grzyby w palcach porozrywajcie na w miarę regularne paski. Ponieważ cały przepis jest wzorowany na flaczkach, takie kawałki boczniaków będą świetnie je imitować, w tym wypadku udając strukturę mięsa pełzacza. Marchewkę pokrójcie w pół talarki i talarki, najlepiej tak, aby ich kształty były w miarę nieregularne. Zróbcie to samo z pozostałymi twardymi warzywami, czyli selerem i pietruszką. Na koniec zaś poszatkujcie jeszcze czosnek i tym oto sposobem najbardziej pracochłonna część tego przepisu będzie za wami. Do kociołka wlejcie szklankę oliwy i gdy się rozgrzeje, podsmażcie na niej cebulę z samymi nóżkami boczniaków. Dajcie im trzy cztery minuty na uwolnienie aromatów, a następnie wrzućcie marchewkę, seler i pietruszkę, które obsmażajcie lekko mieszając co jakiś czas przez około osiem do dziesięciu minut. Przy okazji do tego typu smażenia, jeśli oczywiście nie robicie tego w kociołku, najlepszy będzie garnek z grubym dnem. Gdy czas minie, wrzućcie pokrojony czosnek, a po około trzech czterech minutach także boczniaki. Grzyby mają się tylko lekko podsmażyć i złapać trochę tłuszczu od zewnątrz, dzięki czemu później podczas gotowania nie rozmiękną za mocno. Dlatego też dosłownie po minucie, dwóch intensywnego smażenia zalejcie całość przynajmniej dwoma litrami gorącej wody. Opcjonalnie polecam Wam użyć zamiast niej wspomnianego wcześniej bulionu. W przypadku wody, gdy całość się zagotuje, dodajcie do wywaru kostki rosołowe. Jest to też moment na wrzucenie do kotła naszej dużej łyżki przyprawy do flaków razem z solą. Zostawcie zupę, aby się chwilę pogotowała, a kolejnym krokiem będzie dodanie odłożonej na samym początku połówki cebuli. Znów około dwie minuty, po czym wrzućcie do dania makaron. Potrzebuje on nam się wstępnie ugotować, co potrwa przynajmniej pięć do dziesięciu minut, zanim nabierze konsystencji al dente, czyli lekko jeszcze twardego, ale już właściwie gotowego makaronu. Gdy uzyskacie taki efekt, dodajcie zielone zabarwienie do naszej zupy, jakim jest spirulina, i chwilę jeszcze potrzymajcie na małym ogniu.
Wasza zupa z pełzacza ma być finalnie pełna i gęsta, z małą ilością wody.
Ach, moja ulubiona zupa z obozu na bagnie. Jeżeli podoba wam się odcinek, dajcie lajka albo suba dla doktora. Rzućcie też okiem na pozostałe filmy o gotowaniu. O, Diego, Diego, pamiętasz o chrząszczach dla mnie?